Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Nowego Faraona. Zaczynamy sobie kolejną misję, która będzie w mieście Tinis. Okej. Warunki zwycięstwa. Jedno przestronne domostwo. Okej.
Po wielu latach twoja rodzina osiedliła się w dolinie Tinis, w Górnym Egipcie. Stąd właśnie grupa kacyków stara się rozciągnąć swą władzę na pozostałe ziemie i zjednoczyć je pod swym przywództwem. Założenie Tinis i stworzenie z niego wielkiego miasta sprawi, że plany te powiodą się i Tinis zdobędzie panowanie nad Dolnym Egiptem i ziemiami wzdłuż Nilu. Miasto zapewni ludności rozrywkę, świątynię i poczucie bezpieczeństwa.
Okej, czyli tu mamy jedno przestronne domostwo do zbudowania. Tutaj widzę już chyba nie będziemy mieli na początku samouczka, ale to i bardzo dobrze, bo myślę, jeżeli ktoś grał wcześniejszą część z 99 roku, to samouczek mu nie będzie potrzebny. Okej, tak więc myślę, o tutaj w tym miejscu sobie zaczniemy budowę miasta. Na początek myślę, źródła wody będą potrzebne. Myślę, dwa wystarczą. Mieszkańców oczywiście też musimy postawić. Placówkę architektów. Remiza strażacka. Kurczę, to menu mi się wydaje troszeczkę w tej starszej wersji było bardziej czytelne. Tutaj jest tak średnio zrobione, że tak powiem. No ale dobrze. Myślę, że ze dwie chaty, może trzy postawimy. Chaty myśliwych. Tutaj ludzie nam już się zbliżają. Spichlerz oczywiście. Mamy spichlerz i oczywiście bazar, żeby mogli sobie mieszkańcy kupować różne towary. Tutaj chmura nam się przesuwa. I mamy już 100 osób. Dobrze. Co my tu jeszcze możemy zbudować?
No na tą chwilę nic więcej. Czyli musimy sobie czekać. Potrzebni pracownicy. No myślę, że już chyba mamy pracowników. Wszystko funkcjonuje, tak. Okej, tak więc czekamy. Przyspieszanie może na razie nie będziemy sobie włączać. Zagramy sobie właśnie spowolnij grę. Tu mamy normalną. Tu mamy 1,5 raza, 5 razy. Ale myślę, normalną prędkość na razie sobie ustawimy, nie będziemy nic przyspieszać. 10 skromnych chat. Skromna chałupa. Czyli to będzie skromna chata. No i właśnie zauważyłem pierwszy błąd w tym spolszczeniu.
Po wielu latach twoja rodzina osiedliła się w dolinie Tinis, w górnym
Tutaj przestronnych domostw. Skromnych domostw. No troszkę takie to tłumaczenie też widzę jest tutaj tak, ale na pewno dużo lepiej się będzie grać jak wersję angielską, na pewno. Dobrze, to zbudujemy jeszcze. O, tyle domów myślę, że wystarczy. Tutaj jedzenie posiadają. W spichlerzu jeszcze, no jest 200. Myślę, że teraz bezrobocie w mieście. Dobrze, skoro mamy bezrobocie, to zbudujemy kolejne chaty myśliwych. 3. Powinno to bezrobocie rozwinąć, myślę. Zmniejszyć, przepraszam, te chaty myśliwych. Ludzie nam znowu napływają do miasta. No ale tu nic więcej nie możemy budować. Niestety początkowe misje właśnie tutaj, czyli trzeba czekać. Tutaj zasoby złota, kopalnie można by stawiać.
Tutaj farmy na terenach zalewowych. No troszeczkę lepiej wygląda ta wersja jak podstawowa. Zarządzanie skarbcem. O, i właśnie wspominałem tutaj o tym złocie. Będzie można wydobywać złoto. Okej. Produkcja. Złoto. Super. Możemy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że 5 wystarczy. Teraz musimy doprowadzić drogę. I ciekawy jestem, czy te kopalnie będą pracować, czy będziemy musieli postawić tutaj bliżej pracowników, jak w wcześniejszych wersjach, ale prawdopodobnie trzeba będzie postawić domostwa, żeby byli pracownicy. Ten budynek się nie może spalić, brak ryzyko zawalenia. Notowania wody w Nilu. Nam w Nil wylał, ale nie mamy pracowników. Ok, postawimy sobie źródło wody i parę domów. Pałac. Aha, to złoto do pałacu będzie przetransportowywane. Tylko gdzie mamy ten pałac? No dobrze, tylko kurczę, gdzie ja mam ten pałac? Ligia rozrywka, kopalnia złota, bazar, spichlerz, chata myśliwych. No ja tu nie widzę tego pałacu niestety. Nigdzie. Blokada drogi, droga, domostwa, usuwanie, cofnij ostatnie. No kurczę.
Aha, tutaj chyba tak. Nie zauważyłem. Oczywiście drogę doprowadzimy. Okej, mamy drogę. Jedna kopalnia nam już chodzi, czyli pracownicy zaczynają pracować. Czemu tam się nam... Aha, bo kliknąłem prawym przyciskiem. Bezrobocie w mieście. Tutaj jak na pałac właśnie. 99% aż przestępczość, czyli możemy chyba sobie już budować posterunki policji. Jeden posterunek, tutaj przy pałacu postawimy drugi. Okej. Dobrze, jakie tu mamy? 40% bezrobocia, dosyć spore. Myślę, tutaj sobie wybudujemy jeszcze remizę strażacką. Tutaj też, żeby te budynki nam się nie spaliły ani nie zawaliły. I parę domostw tutaj, żeby mieli bliżej do tych kopalni złota. Bezrobocie w mieście. No cały czas mamy. Myślę, jakiś bazar może tutaj też postawić, żeby mieli dostęp do... Kurczę, strasznie to menu nie jest czytelne. Albo kwestia przyzwyczajenia może.
No, kopalnie nam kolejne zaczynają działać. 500 mieszkańców, bezrobocie 20%. Jeszcze spore mamy bezrobocie. Aha, tutaj mamy nakładki. Nakładka wodna, czyli dostęp do wody. O, to fajnie, tutaj już wiemy, jak to się przedstawia. Do rozrywki tu nie mamy dostępne. Jeszcze nic. Okej, no to sobie będziemy tutaj przeglądać to wszystko później. 23% bezrobocia. Wybierz nakładkę przestępczości. Tutaj może nakładki zagrożeń. Nakładka przestępczości. Na zielono, czyli jest zdrowie i choroby. Czyli będziemy mogli budować apteki i lekarzy. Gdzie tutaj mamy apteki i lekarzy? Gabinet lekarski jest. Okej, postawimy sobie może jeden tutaj, jeden tutaj. I zobaczymy, jak wskaźniki zagrożeń, czyli na przykład malarią. Religia, kolejna mamy. Dobrze, może wyłączę te zakładki na razie. Religia i tutaj mamy notowania wody w Nilu. Poświęconą Bastet. Okej, tak więc budujemy świątynię poświęconą Bastet. Świątynia. Mamy tryb płaski. No to tutaj już zauważyłem to. Świątynię Bastet już mamy. I może kaplicę też Bastet postawimy. Jedną sobie.
Bezrobocie nam spada, super. Czyli myślę, zajmiemy się tutaj, zbudujemy kolejną drogę może. O, i tutaj parę mieszkań. Ach, to na źródło wody kliknąłem. Skromne domostwo, a my musimy
Po wielu latach twoja rodzina
przestronnych domostw. Czyli jeszcze poziomy wyżej. Nie skromne, tylko przestronne domostwo. W sumie ludzi to mamy, nie ma sensu tutaj. Produkcja, złoto, kaplice. Może postawimy sobie plac festiwalowy. O, postawimy sobie tutaj parę kaplic, podniosą nam fajnie tutaj. Myślę, te uliczki ładniejsze sobie się zrobiły. I plac festiwalowy możemy zbudować. Myślę, dobrym miejscem na plac festiwalowy tutaj. O, mamy plac ministrowie. Premier, minister zatrudnienia, religii. Gdzie my mamy ministra wierzeń? Jest. No, mamy. Jest zadowolony, czyli miły, czyli jest ok, ale możemy mu zorganizować festiwal. Nawet bogaty festiwal. Bezrobocie mamy.
No czemu tutaj nam się te rozrywka? Szkoła żonglerki. Bezrobocie w mieście niestety mamy. Tutaj myślę trochę zlikwidować tych domostw. Połączenie drogowe zrobimy. Kurczę, akurat wyszło na bazarze. Dobrze. Ten dom zlikwidujemy, ten dom zlikwidujemy. I zrobimy połączenie drogowe. Kurczę. Wszystko tak. Okej. Tutaj zrobimy połączenie i zbudujemy sobie tutaj szkołę żonglerki. Myślę, że tutaj. Gdzie to było? Tutaj. O. Potrzebni nagle pracownicy, bo usunąłem parę domów. Tak. Musimy mieć pracowników dodatkowych, bo jest bezrobocie. Ale myślę tutaj jak się prawda...
Znakomicie!
O!
Zbudowałeś pierwsze prawdziwe miasto na tym bezlitosnym lądzie.
Udało się.
Zaspokoiłeś fizyczne i duchowe potrzeby swoich obywateli i pomogłeś Konfederacji Tinite zjednoczyć podzielony ląd.
Dobrze, no myślę w tym odcinku to by było na tyle. Myślę kolejną misję sobie w kolejnym odcinku zrobimy. Pozdrawiam, cześć.